Cześć, pojawiło się trochę informacji, więc warto by o tym pomówić, a mianowicie dzisiaj pojawił się zwiastun mapki azjatyckiej, więc pozostał nam jeszcze tylko i wyłącznie zwiastun zielonki. Zielonkę już znacie, kto nie zna, to będzie miał okazję poznać ją w podstawce FSA 25, więc jeżeli ktoś z Was nie zakupił dodatku do FSA 22, no to zielonkę na świeżo będzie już poznawał w zamglonej wersji, w takiej, można powiedzieć, nie wiem, lepszej, bo, że tak powiem, ten ostatni plan będzie jeszcze dodatkowo upiększony mgłą wolumetryczną, będzie zasłaniał wszelkiego rodzaju niedoskonałości, które raziłyby w oczy. I teraz co do tego, co dzisiaj się pojawiło, a mianowicie pojawił się na samym końcu trailera taki oto kadr. Żeby w ogóle wyłapać to na samym końcu, to trzeba było maksymalnie to wideo spowolnić, żeby złapać te klatki, bo one tam bardzo szybko sobie przeskakiwały, ale udało się. I mamy tutaj Fellowshipa, który sobie tutaj zacumował w porcie. W porcie jest też, jak możecie sobie tutaj zobaczyć, jest silos zbożowy. Tutaj gdzieś w tym miejscu nawet widać, że jest kratka, co Wam za chwilę pokażę. I co jest najciekawsze? Otóż, jak teraz sobie tutaj widzicie, to w grodziach tego statku znajduje się zboże. Jest tego bardzo, bardzo dużo, więc jeżeli miałoby ono pochodzić z naszych upraw, to aż nierealne, że jest tego aż tak dużo. Co jest ciekawe, te klapy, które są tutaj podniesione, wyglądają tak, jak miałyby się zamykać, coś na wzór tego, jak działo się to w pociągach, kiedy powiedzmy sobie napełnialiście gdzieś tam z jakiegoś silosa, który znajdował się przy torach. To taka moja bardzo odważna wizja w stosunku do tego, co mówię, więc bierzcie na to poprawkę. Mianowicie, jak widzicie, cały ten statek jest wypełniony i na wszelkiego rodzaju materiałach, zarówno na mapce USA, jak i tutaj były takie najazdy właśnie na wodę, na statki. Były nawet osoby, które próbowały gdzieś tam w tych preview wersjach na którąś tam motorówkę wskoczyć, czy podejść, czy jakimś tam enterem, czy stabować. Nie udawało się to. Jakoś szczerze wątpię, żeby wprowadzili tutaj możliwość pływania, bo to no, chyba raczej by nie przeszło. Natomiast wracając do tego kontenerowca, może nie kontenerowca, a bardziej tego statku, który będzie transportował to zboże, bo kontenerów tu nie ma, są grodzie. Wygląda to tak, a nie inaczej. To znaczy na mapce azjatyckiej, zobaczcie, macie tutaj znak na doki i macie tutaj elewator zbożowy. Jak przejdziemy sobie dalej, to proszę bardzo, ten elewator zbożowy po prawej stronie połączony jest z tym statkiem tutaj, w tym miejscu jest takie połączenie. Czyli są dwie opcje. Albo wprowadzili coś takiego, że po napełnieniu tego statku, jeżeli gdzieś tam będzie jakaś inna cena, to będzie go można gdzieś z jakąś opłatą wysłać.
W co chyba delikatnie wątpię, bo nie wiem, czy ten kolos by się tutaj stąd, że tak powiem, wydostał, czy to jest tylko taka po prostu no, ciekawa ekspozycja, która ma imitować to, że to jest ogromny port i tam sobie coś do niego zawozimy, ale pokażę Wam coś jeszcze, bo tutaj jest też ogromny silos, tym razem na mapce USA. I co jest jeszcze tutaj ciekawego? Pociągi mają też na swoich wagonach możliwość przewożenia ziaren, bo było widać na jednym z pociągów standardowy kłos. Tutaj są tory kolejowe. Tutaj jest jeszcze taki dodatkowy taśmociąg, który no, wygląda, jak byłby połączony z tym silosem. No a tutaj po prawej stronie, zobaczcie, macie znowu połączenie i to połączenie jest tutaj z tą barką. I ona się gdzieś tam też poruszała, jak wiecie, Giants wielokrotnie podkreślał, że rzeka jest bardzo ważna na mapce USA. No i być może to jest z tym związane, że po gdzieś tam zapełnieniu tej barki, po zsypaniu z tego głównego silosa będzie można po prostu podejść i gdzieś tam taką barkę wysłać. No i o ile taką barkę stąd, którą gdzieś tam będzie można wysłać do innego punktu skupu, która być może za jakąś opłatą da nam jakąś tam lepszą cenę w sprzedaży, no to w to jestem w stanie uwierzyć, że można gdzieś tutaj podejść, tak jak pociąg, aktywować, nacisnąć do którego punktu skupu, gdzie będzie lepsza cena i ta barka sobie powiedzmy tam popłynie, będzie widać jak odpływa i później tam za jakiś czas dopłynie, no i będzie informacja, że wpłynęła kasa, bo sprzedaliśmy. W to jestem w stanie uwierzyć, że taka barka po mapce USA będzie pływała. Natomiast w animację, że ten kolos o tutaj właśnie z tej mapy odpłynie, no to tak, no nie wiem, być może, no ciężko mi w to uwierzyć, no różnego rodzaju gabaryty po mapach nieraz pływały, więc w sumie wszystko jest możliwe, natomiast nakierowanie tym tak jak pociągiem raczej bym nie liczył. Bardziej bym liczył na zasadzie trigger, wyślij do, płyń i jakaś tam animacja odpłynięcia i w zasadzie to tyle. Dalej, co zauważyłem, to pod kątem tego, że gdzieś tam pojawiło się lepsze cieniowanie i pojawiły się różnego rodzaju zmiany na lakierze i tak dalej, to też pojawił się taki dosyć dobrze odwzorowany rozbłysk na szybie, którego gdzieś tam wcześniej nie widziałem. Nie wiem czemu, może dlatego, że było mało rozgrywki z wnętrza kabiny, ale coś takiego funkcjonuje. Plus do tego lakier też bardzo dobrze imituje to, co się dzieje wokoło i ten rozbłysk jest też na lakierze momentami, kiedy gdzieś tam się skręca, widoczny. To taka tam kolejna duperela, którą udało mi się wychwycić. No i teraz jeszcze ślady. Te ślady gdzieś tam dostały też swój materiał filmowy, trochę więcej się ich pojawiło. No jak widzicie, Te ślady pewnie pochodzą już z jakiejś tam lepszej wersji, lepszej w sensie bliższej ostatecznej, bo zaczęły trochę lepiej i wyraziściej wyglądać, zwłaszcza na gąsienicach, bo do tej pory gdzieś tam te gąsienice zostawały czarne, nieoblepione. Jak teraz możecie zobaczyć, również i gąsienice się tym błotem oblepiają. No i to, co się, że tak powiem, przetoczyło szerokim echem i zelektryzowało wszystkich, czyli orka. Orka wyglądająca moim zdaniem troszeczkę jak redliny, w przypadku ziemniaków oczywiście, ale to już jest moje zdanie. No niektórzy twierdzą, że to też jest super, że tak jest. Ja rozumiem, że orka jest uzależniona od tego, jaka to jest gleba, czy jest sucha, czy jest mokra, po czym ta orka była i tak dalej, i tak dalej. No ale słuchajcie, no okej, no ja się chyba wstrzymam. Najważniejsze, że jest bruzda, to jest okej. Niektórzy twierdzili też, że to zależy jaki pług. No nie chce mi się wierzyć, że dla każdego pługa zrobili oddzielną teksturę. No tekstura będzie jedna, czy pług będzie miał 4 skiby, 10 czy 28, to moim zdaniem to akurat tutaj chyba nie będzie miało żadnego wpływu. Ktoś może powiedzieć, że okej, bo jakby było bardziej gładko obsypanie, no to by wyglądało jak po kultywatorze, a może się różnić, że to orka. No okej, no zdania mogą być podzielone. Moim zdaniem można było zrobić tą teksturę taką, można powiedzieć, trochę jak po tej stronie, ale bardziej taką porwaną, ostrzejszą, z takimi krawędziami, gdzie widać, że ta ziemia po prostu jest przerzucona. Tak jak ma miejsce to tutaj. Pojawiają się takie ciemne spękania i widać, że ta ziemia po prostu jest odrywana i gdzieś tam te skiby ją podrzucają. I moim zdaniem taka powinna zostać tutaj na wierzchu, a tu jest porozrywana, a tu się tworzą jakieś takie, nie wiem, gładkie redliny. Ciężko powiedzieć, jak to będzie w finalnej wersji, nie wiadomo, co z tego wyjdzie. I jeszcze chciałem Wam zwrócić uwagę na jedną rzecz, bo za chwilę przejdziemy do pięknych screenów i soczystych screenów z mapki azjatyckiej, ale też zwróćcie uwagę, że jak wiecie, mapy Giants mają zawsze takie obszary w sobie, że są takie obszary bardzo upchane, nasycone, nawalone detalami, że w ogóle w którą stronę się nie obrócicie, to jest coś nawalone, a są też obszary takie jak tutaj, czyli taki ten ostatni plan, gdzie jest po prostu łysa jakaś tam gładka góra z pojedynczymi kikutami w postaci drzew i moim zdaniem to wygląda słabo, bo szczerze chyba wolę mapy gdzieś tam moderskie, gdzie mają wklejkę gdzieś tam w dystansie i ten horyzont się tak ładnie rozchodzi, oddala i to daje taką przestrzeń tej mapie. Natomiast po raz kolejny mimo mgły nie mogę zdzierżyć, że te elementy mapy, ja wiem, że można sobie zwiększyć dystans renderowania i tam się te drzewa pojawią i FPS-y klękną do 40, ale to nie o to chodzi.
No wygląda to jak wygląda i mnie zawsze to we farmingu drażniło i widzę, że w 25 w podstawowych mapkach to się nie zmieni. No ale cóż, no trzeba będzie czekać na mapki, że tak powiem, lepsiejsze, moderskie i tam to oczywiście będzie wyglądało już inaczej. I co mamy tutaj? Tu mamy też obszar, który też chciałbym Wam pokazać. Nie dlatego, że ktoś powiedział, Jezu, bo to mi się to gra nie podoba, bo tylko narzekasz. Nie, nie chodzi o to, że narzekam. No są w tej grze i w tym wydaniu rzeczy, które mogą się podobać. Niestety jest ich mniej. Więcej jest tych rzeczy, które albo się nie zmieniły, albo zostały zrobione na odwal się, albo wymagają jeszcze poprawy. Natomiast no, tak wygląda całe to miasto, bo to miasto na wszelkiego rodzaju screenach i tego, jak jest prezentowane przede wszystkim w nocy, wygląda pięknie, cudnie i cały jego urok, tak jak w Cyberpunku, jest po prostu w tych neonach i w tym, że jest ciemno. Natomiast było też kilka takich ujęć, jak ludzie grali, to po prostu, no cóż, no to miasto to było kawał betonu widzianego z perspektywy gdzieś tam tutaj z dołu. I tak ono wyglądało, jeżeli było troszeczkę gorsze renderowanie w zasięgu, więc no nie spodziewałbym się tutaj cudów. Tak samo te obszary tutaj z tymi betonowymi kanałami, czy jakieś takie rozległe rzeczy. Ja rozumiem, że to są ogromne pola, duże połacie, no i takie pola też muszą być, żeby się na tej mapie nie nudzić, ale do waszej świadomości tylko pokazuję to, z jakiej perspektywy co jest pokazywane, bo na screenach zawsze można to pokazać superowo, fajowo, co wam zaraz pokażę, bo to jest kwestia po prostu ujęcia kadru, danego miejsca i tak dalej. Więc przejdźmy teraz, jak były już te rzeczy gorsze, to przejdźmy teraz do tych rzeczy ładniejszych. No i tutaj detale robią, że tak powiem, robotę. Miasto robi robotę, bo jest ciemno, światła oczywiście też robią swoje. Tu macie kolejny pojazd z zabudowaną krypą, bo do tej pory widzieliśmy go z krypą otwartą. No i teraz faktycznie, tak, jest ok. Jest dużo detali, jest kolorowo, jest fajnie. Są gdzieś tam, jakieś tam wiśnie się pojawiają, jest ok. Fakt, nie ma ludzi, jest pusto, to trzeba przyznać, że no nie wiem czemu mapa ma być ożywiona przez 5 NPC-ów, skoro no tutaj pewnie też jakiś tam ruch uliczny się będzie pojawiał poza samochodami, ale jak na razie na screenach, no tutaj, że tak powiem, no tego ruchu pieszego jakoś nie było widać. No takie wszystkie są fajne świątynie, coś tam się dzieje, ale na razie na screenach jakoś tego nie uchwycono. Może po prostu jeszcze nie wymodelowali postaci albo nie dodali, ciężko powiedzieć. Co jest ciekawe, ciekawe jest to, że porusza się tutaj pociąg, jest trakcja elektryczna, ale pociąg mamy kopcący spalinowy, ale można i tak, dlaczego nie? No i tutaj jeszcze jest kilka tych ciekawych ujęć, w oddali widać, to jest właśnie to miejsce z tamtej perspektywy, czyli no, że tak powiem, tutaj jest fajnie, ten trzeci plan wygląda ładnie, ale niestety będą miejsca, gdzie po prostu będzie jakaś tam łysa, goła, płaska góra. Co jest też ciekawe, to na mapce tej porusza się też autobus rodem z USA.
Import, eksport, wszystko jest dzisiaj możliwe. Skoro mamy maszyny takie, a nie inne, no to skoro mamy tuk-tuki, to można i autobus sobie z USA tutaj skombinować, czemu nie? No skoro mamy gotowy model, to czemu go nie wykorzystać? Te ujęcia też już gdzieś tam były wcześniej widziane na poprzednich screenach. Co ciekawe, tu się pojawiają krople, ale tylko tu. Nie widać, żeby ten asfalt był mokry. Tu jeszcze nie zdążyło wyschnąć, tam może zdążyło. Ciężko powiedzieć. Tak wyglądają tutaj całe te schodki do góry. Tam gdzieś tam jest ta świątynia, tu jest ta wioska skupiona przy tej świątyni. No i tutaj jest dosyć wąsko, więc wcale się nie dziwię, że używają takich oto pojazdów, bo ciężko będzie się tutaj poruszać. O właśnie, tu są tutaj te schodki, które było wcześniej widać z tamtej perspektywy. No i tutaj już są te tereny świątynne, że tak powiem. No i o właśnie, no tutaj tych detali jest dużo. To wygląda ładnie, na to się dobrze patrzy, ale pamiętajcie, że to są detale, które nie grają, to znaczy przyjdziecie, obejdziecie, zwiedzicie to raz, powiecie, no fajne zrobili i na tym będzie koniec. A dalej będziecie musieli skupić się na rozgrywce, która tak w zasadzie, ja czekałem na jakieś tam zapowiedzi związane z żywieniem zwierząt na przykład. No bo skoro zwierzęta teraz zostały rozbudowane, to ja mam nadzieję, że jeszcze zostały aż albo już, albo tylko 2 tygodnie, a nadal o żywieniu zwierząt nic nie wiemy. Z tego co pamiętam, to chyba tam gdzieś było, że małe zwierzęta będą potrzebowały innego rodzaju pożywienia, żeby tam dobrze rosły, były zdrowe i tak dalej. W tym przypadku chyba cieląt, tam była mowa o siarze i tak dalej, i tak dalej. Cisza. Jak do tej pory cisza. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mam nadzieję, cichą taką nadzieję swoją, że jeszcze o tych zwierzętach coś tam powiedzą, no bo cóż, no trochę słabo by było, żeby skupiać się na liliach wodnych, świątyniach, ryżu i statku i tornadzie, a olać na przykład kwestię tak kluczową w grze rolniczej, jakim jest na przykład hodowla zwierząt. No fajnie, że dodali małe, słodkie zwierzaczki brykające i uczące się chodzić, ale hodowla stricte jako sama hodowla, czyli zapewnienie tym zwierzętom odpowiednich warunków oraz pożywienia, no cóż, no nie sprowadza się tylko do wypasu i do tego, że sobie pogryzą trawę, a jak ją zjedzą, to im tam rzucicie coś innego do koryta. Wydaje mi się, że w tym wydaniu poszli na region Azja, poszli na konsolę, czyli po prostu dodali mody, które do tej pory były na PC-cie, dodali w taki sposób, żeby konsole mogły z nich korzystać. Ja się cieszę z każdego modu, który był dobry do tej pory, a został wcielony do podstawki, bo to jest po prostu jeden mod mniej do wczytania, jeden mod mniej, który może zawierać błędy i jeden mod mniej, który, że tak powiem, odciąży silnik, więc to, co się dzieje w podstawce, to dla mnie jest wielki plus. Od siebie dodam, że jak widziałem gameplay z mapki azjatyckiej, to nie wiem, jak to wyglądało w pojazdach, bo w pojazdach Bywało różnie, bywały lagi, jakieś tam dziwne ścinki. Natomiast jedno wiem, że poruszając się postacią, to wygląda dużo, dużo lepiej. To znaczy jest dużo płynniej, postać nie robi takich dziwnych kroków, kamera nie skacze. Chodzi naprawdę tak, no, że tak powiem, jak po maśle, płynnie. Ruchy gdzieś tam myszką też są płynne i to było naprawdę widoczne. Nie wiem, jakie będzie odczucie na początku, grając samemu, ale po materiale wideo widać między 22 a 25 różnicę. Po prostu postać porusza się płynnie, nie robi to tak topornie, jak było w 22, zwłaszcza na sprincie, bo w 22 przy sprincie też takie tam jakieś dziwaczne zachowania kamery były. No cóż, czas leci. Lada moment będzie piątek, może jakieś mniejsze maszyny w końcu się pojawią, bo raz są duże, raz są małe. Zobaczymy, co teraz czas pokaże i co jeszcze czas pokaże, bo moim zdaniem jeszcze coś tam się może ciekawego wykluć. Na przykład o modzie pasażera nic nie było do tej pory. Zobaczymy, co z tego będzie. Ode mnie to tyle. Na razie. Cześć.